W tym wydaniu AV IT News pokaz dronów w Watykanie, prawdziwy huragan w The Sphere, AI ministrem w Albanii, 13. konferencja kin studyjnych, IBC 2025 w Amsterdamie, druga edycja konferencji QA w Warszawie. To już 154. wydanie AV IT News na kanale AV IT, czyli informacja, wiedza, biznes. Zostańcie z nami. Wyobraźcie sobie 3000 dronów rozświetla niebo nad Placem Świętego Piotra w Watykanie. Pierwszy taki pokaz w historii tego państwa. Na niebie pojawiły się obrazy inspirowane Kaplicą Sykstyńską, pietą Michała Anioła i portret niedawno zmarłego papieża Franciszka. A towarzyszył temu koncert z udziałem m.in. takich artystów jak Andrea Bocelli, Pharrell Williams i John Legend. Technologia spotkała się ze sztuką i duchowością w jednym z najświętszych miejsc na świecie. Wszystko za sprawą firmy Nova Sky Stories, która przygotowała ten specjalny pokaz dronów. The Sphere w Las Vegas znów robi szum w świecie technologii. Dosłownie i w przenośni. Na gigantycznym ekranie pokazano tam specjalną, imersyjną wersję klasyki kina, czyli Czarnoksiężnika z Krainy Oz z Judy Garland w reżyserii Victora Fleminga z 1939 roku. Efekty imersji The Sphere robią dosłownie piorunujące wrażenie. Analitycy twierdzą, że nawet po latach to może być najbardziej dochodowy film na świecie, z potencjałem na $1 miliard przychodu. To połączenie hollywoodzkiego kina, gry wideo i koncertu w jednym miejscu. The Sphere w Las Vegas wchodzi na kolejny poziom rozrywki. Albania jako pierwsza na świecie ma sztucznego ministra. Diella, tak nazwano system AI oparty na sztucznej inteligencji, który pomaga obywatelom tego kraju w kontaktach z urzędami i rządowymi formularzami online. Przyspiesza załatwianie spraw i odpowiada za proste zadania administracyjne. Zwolennicy mówią koniec z politycznymi naciskami. Krytycy odpowiadają, algorytm nie startuje w wyborach, nie może podać się do dymisji. A ktoś i tak musi kontrolować jego dane. Jedno jest pewne, to pierwszy taki eksperyment rządowy na świecie, który budzi zachwyt i strach jednocześnie. 13. konferencja kin studyjnych odbyła się w dniach od 9 do 11 września w wyjątkowej przestrzeni kina pałacowego w Centrum Kultury Zamek w Poznaniu. Wszystkie trzy sale tego kina wyposażone są w projektory firmy Sharp NEC. A podczas konferencji kin studyjnych spotkali się dystrybutorzy, animatorzy i kiniarze z całej Polski. Dyskutowali o przyszłości kina, o premierowych pokazach filmowych, brali udział w warsztatach i odbyli dużo rozmów, przede wszystkim o tym, jak przyciągnąć widzów do kin w czasach streamingu.
IBC, czyli International Broadcasting Convention, odbył się w dniach od 12 do 15 września w hali RAI Amsterdam w Holandii. To największe targi branży medialnej i rozrywkowej na świecie, skierowane do profesjonalistów, czyli producentów sprzętu, twórców treści, nadawców broadcastingowych, firm streamingowych oraz ludzi telewizji i pokrewnych obszarów. I tak na IBC w tym roku firma Shure zaprezentowała DCA 901, czyli pierwszy mikrofon matrycowy, który jednym urządzeniem zastępuje 8 klasycznych mikrofonów, specjalnie z myślą o wydarzeniach sportowych, takich jak koszykówka, piłka nożna czy tenis. Wystarczy jeden taki mikrofon w kształcie dysku o grubości 1,5 cala, żeby zastąpić 8 klasycznych shotgunów, ustawić wirtualne strefy i miksować dźwięk automatycznie, mono lub stereo. Prawdopodobnie tak będzie wyglądała transmisja sportowa w przyszłości. A jeśli Was to zainteresowało, zachęcam do zobaczenia krótkiego materiału na YouTube'owym kanale AVIT, który przygotowaliśmy wraz z firmą Polsound, oficjalnym dystrybutorem rozwiązań marki Shure w Polsce. Firma Sony na targach IBC 2025 zaprezentowała kamerę, która sama rozpoznaje twarze i zapisuje cyfrowe podpisy w plikach. Kamera PXW Z300 jest pierwszą na świecie, która osadza podpisy cyfrowo bezpośrednio w plikach wideo. Ma specjalny procesor AI i silnik przetwarzania obrazu. Dzięki temu może precyzyjnie rozpoznawać obiekty i ludzi na podstawie takich informacji jak twarz, oczy, budowa ciała czy postawa. Doskonałym jej uzupełnieniem jest nowy kompaktowy nadajnik danych LiveU TX1, opracowany przez Sony z firmą LiveU. Zapewnia on szybszy transfer danych przy użyciu wielu połączeń sieciowych oraz umożliwia automatyczne przesłanie plików po podłączeniu urządzenia do kamery za pomocą złącza USB. Grupa Sennheiser, ekspert w zaawansowanej technologii audio, podczas targów IBC 2025 w Amsterdamie zaprezentowała nowe rozwiązania i funkcje dwukierunkowego, szerokopasmowego, bezprzewodowego ekosystemu Spectera, w tym m.in. prototypy mikrofonu ręcznego Spectera SKM. Więcej informacji na ten temat będziecie mogli przeczytać na naszej stronie internetowej avitinfo.pl. Firma Brainstorm, producent grafiki 3D w czasie rzeczywistym i wirtualnych rozwiązań produkcyjnych dla kina i telewizji, zaprezentowała na IBC w Amsterdamie efekty swej współpracy z firmą Brompton, z którą przygotowała wirtualną przestrzeń produkcyjną. Ta współpraca podkreśla możliwości europejskich firm w zakresie zaawansowanych produkcji audiowizualnych w kinie i w telewizji.
Już 2 października rusza druga edycja konferencji o jakości oprogramowania QA Europe 2025. Brzmi niszowo, a jednak każdy z nas korzysta z aplikacji, które nie mogą się zawieszać, od bankowości po służbę zdrowia. QA to właśnie ci ludzie, którzy dbają, żeby wszystko działało bez błędów. Wstęp na konferencję jest bezpłatny, wystarczy się zarejestrować na ich stronie internetowej. QA Europe to konferencja dla testerów, inżynierów jakości, programistów, liderów technicznych i wszystkich tych, którzy chcą rozwijać swoje kompetencje w obszarze testowania i zapewniania najwyższej jakości oprogramowania. Podczas konferencji będą poruszane m.in. najbardziej aktualne tematy dotyczące QA, czyli Quality Assurance w sektorze Information Technology, czyli IT. My jako kanał AV IT jesteśmy patronem medialnym QA Europe 2025 i serdecznie Was zachęcamy, żebyście wzięli udział w tej imprezie. Link do rejestracji będzie w opisie do tych newsów. I to już wszystko w tym wydaniu AV IT News na kanale AV IT, czyli informacja, wiedza, biznes. Udanego tygodnia i wszystkiego dobrego. Widzimy się za tydzień. Cześć.